Siema jestem pakiet, to jest szybki update z dnia 12 listopada 2024 roku, więc zaczynajmy. Gromadźcie martwe zwierzęta skóry i futra w idealnym stanie, aby zgarnąć dwa razy więcej materiałów, jeśli chodzi o rolę handlarza. Za wszystkie misje sprzedaży handlarza otrzymamy dwa razy więcej dolarów, punktów doświadczenia i punktów doświadczenia roli. Wypatrujcie wydarzeń i misji w grze swobodnej, za które możecie otrzymać 50% premii do dolarów i punktu doświadczenia za granie w bandzie. Za wydarzenie w Grze swobodnej Szlak Handlowy otrzymamy 3 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Do Oraz gdy weźmiemy udział w wydarzeniu w Grze Swobodnym Szlak Handlowy do 2 grudnia, to odblokujemy buty REX Road. Za zabranie udziału w serii wyróżnionej otrzymamy 2 razy więcej złota i punktów doświadczenia do kart umiejętności. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, to od 12 do 18 listopada, jest to seria w Ambarino. Dodatkowo za wygraną w serii wyróżnionej w tym miesiącu otrzymacie koszulę Dunster. Handlarze, którzy zalogują się do Reddit Online mogą otrzymać do 2 grudnia 20 strzał na zwierzynę drobną oraz 3 silne toniki. Do tego opłata za stałą banę została zniesiona oraz w tym miesiącu będziecie mogli zdobyć powracające przedmioty z przepustki bandyty w zamian za wykonywanie cotygodniowych zadań. Od 12 do 17 listopada wykonujcie codziennie wyzwania handlarza przez 3 dni z rzędu, aby otrzymać spodnie Kloweli. Uzupełnijcie w tym miesiącu zasoby obozu do poziomu mnóstwo. Aby otrzymać sztuczną brodę, a także wytwórzcie przy ognisku przedmiot, aby otrzymać ostrogi Coldwing. Jeśli wykonamy wszystkie cztery zadania tygodniowe, dostaniemy emotkę nowe w dzianko. Po bazie u Creepsa mamy promocję na wystroje na podstawowe flagi. Stanowisko rzeźnika kosztuje 5 sztabek złota mniej. Również mamy promocję na niektóre wyposażenie A w stajni mamy promocję na konie. Missouri Fox Trotter Oraz na konie kladrubskie. Oraz na siodło Fletcher. Również wóz myśliwski jest na promocji. A do katalogu powraca limitowana odzież. Stroj Tasmania, Stroj Dunaj. A w katalogu mamy promocję na odzież w wierzchnią. Rękawice. Pusty oraz na wybrane stroje handlarza. A u różnikarza mamy promocję na karabiny i personalizację karabinów. Więc to byłoby na tyle. Jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu, wbijajcie na Discorda link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!